Sprawdzamy pH, sprawdzamy fosfor, potas, magnez, jak wygląda. Dodatkowo robimy od kilku lat zawartość próchnicy w glebie. Po około 5 latach zauważyliśmy, że się ta próchnica nam podniosła tak w granicach od 0,3 do 0,4%, co uważam, że to jest naprawdę wynik dosyć dobry, który zrobiliśmy. Czym szybciej wejdziemy z poplonem, czym więcej tego poplonu zrobimy, tym wiadomo, będziemy mieli tej próchnicy coraz więcej w glebie, co później nam zostaje na wierzchu i powoduje taką pierzynkę, co doprowadza do tego, że nam ta woda nie odparowuje, tak?
Znaczy w szczególności ten poplon, który będzie likwidowany albo na zimę, albo po zimie, nie? Czyli będzie bardziej zdrewniały, no to tym bardziej będzie mógł pracować na to, żeby tej próchnicy było, prawda, tej gleby więcej. Jeżeli byśmy go zlikwidowali wcześniej, no to pewnie bardziej by działał jak taki nawóz dla tej gleby, no bo to też przy poplonach jest, im one będą starsze, tym będą bardziej na glebę oddziaływały pozytywnie w kontekście próchnicy.